No więc po raz następny Was witam ze starożytnej świątyni w Tiruvannamalai, północne Tamil Nadu. Teraz znalazłam fajne miejsce, takie wypsnęłam się znowu spod kontroli. Tam widać Arunachalę i, i ten, ten główny świątynny budynek poświęcony um, Shivie. E, A jesteśmy na terenie bardzo wielkiej świątyni, bo jednej z największych w południowych Indiach, jeżeli w ogóle nie, nie największych w całych Indiach. Um, no ja tu sobie siedzę przy wodzie. Widzicie, tutaj są krany. Z- zawsze wszyscy mogą przyjść i się napić. Um, za darmo oczywiście. Tutaj jeszcze inne fragmenty różnych innych zabudowań. Tam, słuchajcie, widać, nie wiem, gdzie widać. Tutaj słońce mi trochę przeszkadza. O, widzicie taką antenę tam? Takie coś długie, złote. To jest podobno antena kosmiczna, ale o niej już chyba opowiadałam. I ci bardzo wierzący, bardzo religijni hinduiści, oni uważają, że ta, że dzięki tej antenie ludzie przebywający tutaj um, uzyskują energię z kosmosu. Natomiast inni podejrzliwi uważają, że jest kompletnie odwrotnie, że jacyś tam szemrani bogowie ściągają energię z ludzi, którzy przebywają w świątyni właśnie za pomocą tego takiego masztu dziwnego. Ale chciałam wam <laughs> powiedzieć, że wy-, wymsknęłam się zupełnie spod kontroli, ponieważ jak byłam tutaj z tydzień temu, jakoś się tutaj dostałam, to weszłam wschodnią, główną bramą, tak jak Pan Bóg przykazał. Zresztą chciano ode mnie paszport, ja tam pokazałam inne I D indyjskie, bo już takie mam. I robią fotografię, sprawdzają co w torbie i tak dalej. Także oczywiście klapki trzeba zostawić na zewnątrz. A, i mu-, muszę wam powiedzieć, że byłam tak zdziwiona, że nie było um, ścieżki powrotnej do tej samej bramy, tylko była brama po przeciwnej stronie, otwarta, która zwykle jest, była zamknięta. Była otwarta brama zachodnia i wychodziło się bramą zachodnią bez klapków. E, czekała kolejka riksz, aby podwieźć delikwentów, bosych delikwentów, którzy chcieli oczywiście, bo byli tacy, którzy nie chcieli, bo tutaj chodzenie na, na boso wokół góry to, to nie jest nic e, mm, nie, niezwykłego. E, no ja to też się przeszłam, nie, nie dałam się na, nabrać na, na biznes rikszowy.
E, ale to bardzo śmieszne, bo słuchajcie, bo obejść tę świątynię, no to, to trochę, trochę jednak trzeba. E, co, co najmniej jeden ki- kilometr, jak nie więcej, po, po, ciep-, po ciepłym tym, e, betonie. No, jeden kilometr na pewno. Także, y, w tej chwili się wy-, wymsknęłam w ten sposób, że sobie wrócę właściwą bramą i bardzo jestem z siebie zadowolona. Tym bardziej, że już dzisiaj nieźle sobie pochodziłam. Także jeszcze pokażę Wam widok główny. No i pożegnam się. Namaste, vanakkam, cześć, czołem.